Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Cię w czwartek, piątego tygodnia okresu zwykłego i zapraszam Ciebie do wspólnego spotkania się ze Słowem, a w tym Słowie do spotkania się z Jezusem, który chce wchodzić w nasze życie poprzez swoje Słowo, chce nas dotykać, chce nas uzdrawiać, chce nas uwalniać. Mamy w życiu mnóstwo pytań, mnóstwo różnych skrzyżowań, na których znaleźliśmy się. Wydaje nam się, że to wszystko jest bez wyjścia, że tego nie jesteśmy w stanie rozwiązać, czy my jakąś totalną bezradność, może nawet i rozczarowanie, i jakiś bunt w tym wszystkim, co się dzieje. Na to wszystko warto przychodzić i otwierać Biblię, bo ona właśnie jak te puzzle naszego życia jest takim właściwym puzzlem na te nasze braki, na te nasze pustki, na te nasze rany, nasze choroby, na zło, na grzech, który się dokonuje, które jest wynikiem bardzo często naszej zgody, naszej decyzji. Ale Jezus przychodzi, żeby nas z tego wyciągnąć, żeby wypełnić nasze serca swoim pokojem, nie świętym spokojem, ale Bożym pokojem, który jest obecnością. Jezus chce nam towarzyszyć. Jezus nie chce magicznie nas uzdrawiać, ale chce nam towarzyszyć w tych naszych trudnościach i problemach. Ale trzeba chcieć usłyszeć w swoim sercu, mieć takie pragnienie usłyszenia w swoim sercu Bożego Słowa i spotkania się w tym Słowem właśnie z żywym, działającym Panem Bogiem. Dlatego to zróbmy. Za chwilę już tradycyjnie chciałem powiedzieć dla tych, którzy może są tutaj po raz pierwszy albo od czasu do czasu będzie wersja graficzna tego fragmentu ewangelicznego, który dzisiaj Kościół czyta na liturgii, gdy staje przy ołtarzu Chrystusa, sprawując Eucharystię. W opisie jest też ten tekst, ale zapraszam Ciebie, żeby wziąć swój egzemplarz Pisma Świętego i przeczytać ten fragment raz, drugi, trzeci, dziesiąty i w tym słowie spotkać się rzeczywiście z dobrą nowiną, z Jezusem i chcieć odczytać swoje życie i swoje znaki zapytania właśnie w świetle Ewangelii. A dzisiaj jesteśmy świadkami i obserwatorami, ale przede wszystkim świadkami. Uczestniczymy w wydarzeniu. To nie jest sztuka teatralna, ani filmowa, ani film pełen dramy, ale kiedy zawsze, ilekroć otwieramy Biblię, to wchodzimy w tą rzeczywistość. To się zaczyna wydarzać na naszych oczach. Jezus siedzi w domu, przyszedł w okolice Tyru i Sydonu, gdzieś na granicę. Jezus dotyka granic, tam gdzie się może tego czegoś boję, ale chce tam odpocząć. Na tych granicach Chce pobyć sobie sam. To jest też piękne, bardzo ujmujące. To tak jakoś dzisiaj też mnie to jakoś też dotyka. Popatrzcie, my ciągle, ciągle gdzieś pracujemy, ciągle gdzieś jeździmy, gdzieś ciągle coś robimy. Chcemy być niezmordowani, chcemy być ciągle tacy po prostu niezmęczeni, tysiące rzeczy, zbawiamy świat. Czasem właśnie pozwalając Panu Jezusowi, a On zbawił ten świat już, nie? A my myślimy, że my jesteśmy zbawicielami w tym świecie, że to od nas wszystko zależy, od polskiej <laughs> młodzieży, ale od każdego z nas, żeby bycie małżonkiem, żoną, rodzicem, dzieckiem, pracownikiem, księdzem, to wszystko od nas zależy. A Jezus odpoczywa. Chce odpocząć, chce nabrać trochę siły, bo ten, kto potrafi odpoczywać, potrafi pracować. Ten, kto nie potrafi odpoczywać, tak naprawdę też ma trudności z prawdziwą pracą. Tego nas uczy też dzisiaj Jezus przez ten fragment. Ale idźmy dalej. Kiedy jest sam w domu, dowiadują się ludzie, że Jezus przyszedł w ich okolice i przychodzi do niego Syrofenicjanka, poganka, z prośbą, z błaganiem, z żebraniem wręcz o uzdrowienie jej córki od złego ducha, bo jest opętana. Jezus trochę może wydaje się niedostępny, może nawet taki trochę zimny chłop w tym byciu. Nawet mówi, pozwól najpierw, żeby się dzieci mogły najeść. Nie? I ona mówi tak piękne słowo, ale i szczenięta z tego stołu też mogą się nakarmić. Nie? To, co się dokonuje pomiędzy Jezusem a tą kobietą, w takim akcie desperacji, determinacji. Może nie chciałbym mówić o bezczelności w modlitwie, ale chodzi w spotkaniu, w rozmowie z Jezusem, bo tam też jest modlitwa, bo już tak rzuciłem hasło. Jest ta bezpośredniość, jest ta wiara, jest ta wytrwałość w modlitwie. Popatrzcie, my często może myślimy, że jesteśmy niewysłuchiwani. Może nie, pomodlimy się, coś tam rzucimy mimochodem, ale nie wierzymy w to. Jej córka została uwolniona ze złego ducha, dlatego że ta matka wiedziała, że zostanie wysłuchana. I nie zniechęcała się żadnym innym słowem. To nam chyba Mateusz napisze, że w tym spotkaniu nawet apostołowie mówią, że odprowadź ją, nie? Odpraw ją. Bo tak dręczy, tak krzyczy. Już nie mamy siły tego słuchać. Nie? Co to musiał być za krzyk? Co to musiał być za płacz? Co to musiał być za jękot? Nie? Jęczenie, takie pełne modlitwy i takiego bólu, że poruszyło serce Boga. Czy taka jest moja modlitwa? Czy moja modlitwa to są tylko paciorki? Czy moja modlitwa jest takim wołaniem? Panie Jezu, potrzebuję tego. Potrzebuję przede wszystkim Ciebie, spotkać się z Tobą. Dobrze, że tu jesteś. Uwielbiam Cię, Jezusie, Synu Dawida. Uznaję Twoją królewskość, uznaję Twoją chwałę, uznaję Twoją boskość i wierzę, że Ty jesteś moim jedynym Zbawicielem świata. Będę wołał to, będę krzyczał na cały świat, choćby świat tego nie chciał słyszeć, choćby dla świata to było właśnie jakieś jęczenie, jakiś jękot kojotów.
To ja będę wołał, bo wiem, że Ty jesteś moim ratunkiem. Stań dzisiaj tak na modlitwie, stańmy dzisiaj tak na modlitwie i wołajmy z wiarą, z bezpośredniością, bez konwenansów, bez jakichś takich savoir-vivre modlitewnych, jak należy się modlić, nie? Tylko z krzykiem serca. Pokaż sobie przede wszystkim, bo Pan Bóg już widzi twój ból, że jesteś wierny, że tego potrzebujesz. Niech wam i nam na ten dzień, na tą modlitwę, na to zmaganie się, na to przyjmowanie Bożej mocy w swoim życiu, Bożej chwały, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro.